Będzie tu widać barspinka?
W chuj, co, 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 co to się stanęło?
Tak, nie lepiej będzie z przodu? Siema, to, to ja. O właśnie, zacznijmy vloga. Jesteśmy właśnie w Mińsku Mazowieckim i odwalamy maniany, jak zawsze.
Aaaa, kurwa! No i bęk!
Oj, oj, oj. Za wolno jadę.
Nie wszedł.
Pokażę plan.
Woo!
Jeboj.
Jeżeli to jest trik, w którym masz y, nogę na, wiesz,
Dobra. Już wiem, co mam zrobić, okej.
to on zawsze... Ale chodzi mi o to, że zawsze prawa jest z przodu.
Boję się tu jeździć.
Podpalacze.
Nie no, stary, kurwa.
Ach, dostałeś akceptację.
Jako tako. Aha, aha, okej. Tego się nie spodziewałem.
Ale blokuje mnie w powietrzu.
Tu jest jedna, oj, tam Agatka jedzie i tu jest hopa.
Tak ja próba testem.
To będziesz to leciał? Okej. To tu jest, ta, tu jest jedna, o, to z profilu, a tam jest druga, tamtą też zaraz zobaczymy.
Ale kurwa chamska.
On serio to leci. Ty chłopaki, a oni to, to da się lecieć tego? Okej. Okay. Ty!
Ale to mi się bardziej podobało niż tu.
A nawet nieźle. Dobra.
Widział, jak tam sobie fajnie zrobię na ostatnim uldzie?
No, było nieźle w sumie. No teraz tu jest chopa jakaś. Ty, to tam jest do wody czy... O, ale ty. Dobra przekmina tu jest. Tylko jak ktoś nie ma hamulcy, to tam ciężko może być. Ale to bardziej pod większe rowery chyba. Fajnie. Ta hopa.
Kurwa, latarna.
<laughs> Yeah. Drifterzy.
B M W E trzydzieści sześć. Wiesz co ja bym chciał? Ja bym chciał to tak przejechać. jeden dziewięć benzyna. Cztery cylindry. Kurwa gówno.
Tfu.
Pyk! To jest kurwa dopiero stylówka. <laughs> Ale się śmieje kurwa, patrz go.
Opowiadam. Skąd on tak umie? Co jest, kurde?
Ale zatrzymał tak.
Opa, ale tam crankflip był.
Opa!
Zrobił to, ma to! Kurczę.
Banger! Co za kutas w ogóle automatyk, nie?
Po! O, tu było niebezpiecznie, niebezpiecznie było.
Słuchaj. Y, ale w Mikołowie można opanować sztukę latania od tyłu do perfekcji. Ale klasa.
Ale tail whipek. Miodzio, miodzio. Elo, to my.
Elo!
Skatepark w Mińsku Mazowieckim. O, i to jeździmy sobie.
Y, Legia to stara, kurwa.
Jest fajnie, cześć. No, do